Widzowie, witam, yy, witam w następnej części Bedwarsów.
Siemano widzowie, yy, siemano widzowie, dziś będzie recen recenzja mojego filmu.
Postanowiłem, się sobie myślałem na nagrywkach, mówię, ej, a co jakby nagrać dru drugą część Bedwarsów?
Co mi się stało z kamerką, ale to nieważne. I, i dziś będziemy oceniać mój film. Ja, ja tutaj słyszę wszystko w słuchawach, mam sobie, sobie trochę podgłośnie.
Przecież pod Bedwarsami mam więcej wyświetleń, nie? A w ogóle i, i, i tak w sumie na, na, nagrywam i ben, i, i ben, uwaga, drugie b, Bedwarsy.
Dobra, na, na, nasłuchujemy. Aha, że tutaj grałem i co? I no i a za chwilę, za chwilę będzie takie coś, że wy, wybieramy Murder Mystery, nie?
Teraz nie Bedwars, tego zagramy sobie Bedwars Murder Mystery.
Patrz.
W ogóle.
Oj, taki znak, tło, którym nie, nie wiem dlaczego miałem skina.
Czemu ja mam Steve'a? Czemu ja mam Steve'a?
E,
Nie wiem, coś, jakiś ma problem techniczny.
no skina tego bo Boże. Aha, i ta muzyka, Boże, i ten typ.
Aha!
Aha, ten, ten, ten skin, nie wiem co się stało z kamerką, ale to jest nieważne.
No okej, fajny skin, kolego, wiesz? No.
E. Aha, ja jeszcze to ta mina po środku, Boże, jaka beka.
Co to jest, widzowie, co to widzowie świata? I pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję i, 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 i łapkę w górę, bo lecimy po...
Dziś, dziś, dziś sobie zagramy, nie, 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 bo, bo wiem, to było
Subskrypcji. Dobra, zaczynamy.
dwa tygodnie temu to nagrywałem i, i miało być Murder Mystery i słuchaj was, zobaczcie to.
Y jedziemy sobie z tym Murder Mystery. Zaczynamy.
Murder Mystery?
E, nie wiem, o co chodzi.
Nie wiem o co tu chodzi, ja mówię jak, nie wiem co tu chodzi.
Kurde. Dawaj, dawaj, to, co to jest?
I, i cicho.
O! Dobra, tu jakieś potęgę.
I, i, i za chwilę wyjdę z tego Murder Mystery.
Co dalej? Bala socha.
Ale <laughs> po co to było? Dobra, pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał i, i lecimy dalej. Ja w ogóle co coś z tego pamiętam?
Jakiś jest. Nie rozumiem, widzowie, o co tu chodzi.
Tego nie za bardzo, co?
Idziemy gdzieś indziej, jest gówno.
I co? Aha, i wyszłem z tego, no jak mi w ogóle zlagowało.
Albo, albo dawajcie Skywarsy.
I, i zaraz wybieram, a nie, Murder Mystery, chciałem dziś nagrać Murder Mystery, ale mi nie wyszło, nie?
No a ja na Skywarsach nigdy nie grałem.
Ty no, jak to w ogóle siwów było dużo.
No. Skywars Squadrons.
I, i wygrałem, i wybrałem Sky, Skywarsy i teraz tak, tak, tak nie mogłem się, się zastanowić, bo ja nie...
Tu idziemy.
I, bo ja nie mogłem wygrać, bo pierwszy raz grałem w Bedwarsy.
Cały sam.
I co dalej?
Tu z drużynami.
Ha, weszłem?
Skład. O, to, to, to jest moja drużyna? Elo.
Aha, i tu myślałem, że to są moi. Słychać to? Słychać, ale, ale, a coś przerywa.
Nie wiem, czy, czy mi się skin zmienił?
Halo? O, teraz.
Ba, ba, na bardzo brzydkiego. Czy ba diament, diament.
O, i tu właśnie stoję na, na, na tej chmurce i mówię, o, diamenty, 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 nie? I mo, mo, może, może to słyszycie, dobra.
Jak chcę diamenta? No, nie, nie można kopać.
Nie będę przerywał.
Ej, ale może kopać, kopię się. Yy, jaki nasz? Czerwony?
I tu mnie za chwilę wy, wy, wywali z serwera.
Ej, nie mam kilofów, debilu.
Sekunda, o, kopię se, se żelazo i, i, i patrzcie to.
Diament, diament, gdzie jest diament?
Czekaj.
Oni mają wszystkie diamentowe? Czy...
Ale urwał!
A w ogóle pierwszy raz z kamerką nagrywam. I co?
Kuka. Nie!
Spadnę za chwilę, jo?
Jakie to były itemy dobre!
A nie, nie. W ogóle dlaczego? Czego miałem skina Steve'a? O co chodzi? Bo coś się tu bluruje cały czas. Nie wiem, o co chodzi. I, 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 i za chwilę będzie takie coś, no a nie będę spoilerował.
Klata.
Tu sobie kopałem i tak... O nie, tak klata!
Klata, klata żelazna.
I, i tak z- założę i mówię... Co jest?
Nie.
No tak, takie coś było, słuchajcie.
Żelazną mam.
On, on, a tak nie mogłem za założyć tego i się z tym męczyłem. Słuchaj, czekaj. Ja wiem, a, no, a w ogóle nie, nie, nie wiem, co ja mówię.
Spadłem, tam spadłem. T N T.
Jakieś T N T. Boom, boom box.
Boom, boombox.
I co? Ale urwał. Nie no i za chwilę mnie wywali z serwera, jak ktoś będzie, będzie wiedział. Tak pff, za chwilę tak ła, ła.
O.
Z kaskiem chyba się, się, się męczyłem naj, najbardziej.
Fajnie. Nie, nie widzę, się znalazłem jakieś dziwne, dziwne dropy.
Nie, a że cały czas mi wy, wy, wypadło z ekwipunku.
Słabe itemy.
Nie, to, to, to nie to.
Aha.
To nie to? Nie, to nie to.
No ale ma, ma, mogę tak rzucać.
Czy się w ogóle, czy się w ogóle nagrywa?
Ej, nie mogę rzucać!
No nie, on się nagrywa.
Tak, tak, tym, tym. Zbagowane to jest. Nie mogę.
I, i za chwilę tam i tak get you baited! <laughs> Jak jakoś tak było, nie? Z, z, nie, to nie teraz.
Ach. Ale u góry też mogą być diaksy.
E, no a jak ktoś widział te, ten odcinek, to by nie, no a taki głos wklejony. Nie? No ja, ja to wkleiłem specjalnie.
Nie ma diaksów.
Nie, nie wiem dlaczego. Czekamy sobie na to.
Diaksy, diaksy, diamenty.
Nie no, a w ogóle jak fajne, fajne ten, no może ja...
Ja. I.
No, bo ja już mam y, załatwiony se, y, serwer.
Dobra, nie ma butów.
No, a, no, a już mam za, załatwiony serwer, aha, y, i, no i...
A nie mam buty. Ja chcę te.
<clears throat> Ale jeszcze wam nie mogę podać na y, I P, no nazwy.
Nie chcę ty.
Nie? Y, w następnym filmie wam, wam podam, bo, bo nie chcę teraz spoilerować.
Dobra, kupię. Skrzynka.
O, i teraz to ja, ja, ja to rozwalę i będzie... O, wywaliło mi z serwera, Boże, jaki wstyd.
Aha.
<laughs> Ja w ogóle grałem jeszcze na tym.
Wyszłem z Minecrafta.
I tak, co jest, nie?
Dobra, dołączamy się jeszcze raz, widzowie.
Z pięciominutowe już się nagrywa sześciu?
Dziwne to było.
O Boże.
Bardzo dziwne. Hmm. A mi się serwer wywaliło, nie wiem dlaczego.
I co?
Bo pewnie tej skrzyni nie, nie, nie można było kopać.
Aha, i teraz się ładuje. <laughs> Boże. Z, z kamerką zadziało.
Mam nadzieję, że wróci mu mój skin.
Co do diabła?
O i teraz, o i teraz właśnie nie mogło mnie wczytać, czy, czy jakoś tak.
I co?
A nie, wczytało mnie, no a to przed tym.
No nie mam tego skina. Dobra.
A w ogóle, czemu ja, czemu ja miałem Steve'a, kurde?
Um,
O co chodzi?
Skywarsy są bardzo fajne.
Skywars, o Boże, to która godzina?
Nie.
Dwudziesta trzydzieści dwa.
Bedwars.
Jak ktoś widzi.
W sumie.
Jest, o, jest.
Yy, gdzie teraz?
Jest po, po, po związaniu idę, idę spać. I co? O, sorry.
Uwaga, i co? Jest! Drużynowo, dobra!
Aha, i teraz...
Git.
A, i teraz znowu... Nie!
Starczy, dajmy ich.
A ja was trochę wkręciłem. Nie, zdążę, zdążę, nie zdążę, nie, nie zdążę, nie, albo...
A tu. Gdzie, gdzie?
To, to było chyba...
Nie!
O!
Nie!
O i, o i w tym momencie was, was, was kręciłem, a y, że nie zdążę.
No, bo, bo, no, bo, a bo, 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 nie.
Nie, albo to nie miało znaczenia, bo, sorry za to wkręcenie.
Dobra, jestem. Jest!
Mm.
To jest nowe łóżko?
dwudziesta
Jakie fajne!
trzydzieści trzy nadal.
Jakie słodkie! Nie ma.
No.
Żelazo, ty, babo! Please mi żelazo.
Właśnie nasłuchuję, kurde, i nie mogę właśnie... Słyszę... A, a, no, a że tutaj spadaj, spadaj, spadaj!
Baba. Wy... Odsuń się!
No, no, ty, ty, ty pyk mi, mi drogę zajechał.
Jak ja ma.
Sekunda.
S, S, S.
dwudziesta trzydzieści cztery. O, proszę zobaczyć, pokażę do kamery. Nie. O, o Boże, krzyk.
Mam, dobra.
O, dwudziesta trzydzieści cztery.
Babo. Mam, dobra.
Widzowie, no a coś wam, coś wam, a i bardzo polecam mój film yy, Minecraft z siostrą.
Dobra, mam S. S, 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 S. S, S, dobra.
O, ten tutaj, pokażę bliżej do kamery. Minecraft z siostrą, tu, tu są to chyba napisane. No, ba, ba, bardzo polecam. Dziś, y, wczoraj go nagrywałam, albo dzisiaj, no jak, jak ktoś pamięta. A i tutaj próbowałam bardziej, naj, nad, bardziej zamurować to. Co to jest, ściana czy co?
Ty! Kto mnie walnął?
Już nie będę dziś żadnych filmów nagrywał, bo za, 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 za chwilę idę do beda.
Ty?
I co teraz?
Hi?
Aha, chciałem to kupić.
No, hi, no.
Boże, święci widzowie, jaki... A jak, jak naprawdę kiedyś...
Bo...
Kiedyś to naprawdę, kurde.
Co ty robisz?
Nie, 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 no kiedyś tylko ty, tydzień temu.
Nie! Nie rób tak, ej!
To w ogóle miałem.
Ej, nie rób tak! Nie!
To w ogóle miałem ja słabe kon kontenty w ogóle. Teraz się w ogóle po polepszyłem. O, zrobię sobie zdjęcie.
O, ona jest bombastyczna ta.
O, na filmie mam, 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 mam zdjęcie nawet. O, zobaczcie. O, fotę sobie strzeliłem. Widzicie? <laughs> Zobaczcie.
Bo ona mi kazała to budować, to ja to buduję.
A jeszcze tu mam taką kierownicę, więc będą też, nie wiem, a z jakiegoś yy, Need for Speeda z takiej kierownicy, tu tutaj obok mnie leży, nie mogę wam to pokazać.
Żeby nie było wstępu tu. Zakaz wstęp. O, tu teraz strzelimy sobie o tu, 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 tu.
Będą też z, z kierownicy, z jakiegoś Need for Speeda, będą jakieś pier pierdołki.
Starczy chyba. Nie, nie starczy. Za mało mi mini minimap kanała.
Aha, i, i tu mi wtedy za, zabrakło i musiałem tym, o Boże, widzowie, co to było za...
Strzelaj to!
Jak, jak, jaki, przepraszam, brzydko mówiąc, gówniany content ja miałem w ogóle. Teraz nie wiem,
Nie, proszę, proszę.
czy to, czy to w ogóle, kurde,
Daj, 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 daj mi żyć.
mam lepszy content, nie? A i w, i w ogóle kup, kup, kupiłem sobie lepszy yy, statyw do nagrywania Polskie Morze.
Gdzie żelazo? Gdzie jest serwera?
No, Polskie Morze, nie wiem, czy, czy wam to pokazać, ja tam dupa pokażę, nic się nie stanie.
Woda? Jakiś...
Mm, sekundka.
Kurde, jestem...
Przepraszam, że, że, że tak zanudzam.
Ten kamień kamienny.
Taki statyw obracalny.
Że żelazo zbiera.
O, proszę zobaczyć! Taki statyw, on, a że tu masz takie przyciski i on się obraca tak automatycznie, nie?
Ła, ty!
Na, na moim telefonie. Tu o taki, o tak, o, o, a, o, a to jestem ja.
Na nią!
No, zarobiliście.
Uciekaj, ty! Jaki?
Aha, tu, tu spadłem i walnąłem ch chyba, o, o krzesło tak. Mi, mi się wydaje tak chyba, ale nie.
Sorry, widzowie, ale...
Ja? Cicho.
Nie.
Nie, nie walnąłem, o Boże, <laughs> chciałem, chciałem walnąć to krzesło.
Daj mi żyć! Sorry, sorry, sorry widzowie, no ale tak się wkurzam, ale to...
Boże, widzowie, no ale naprawdę, no, no jak ja się denerwuję, to ja, nie wiem, biorę, biorę krzesło, nie, i nie wiem, rzucę je, no, no nie rzucę, tylko pff, takie coś zrobię.
Nie! Kurde, chociaż raz wygrać ten... Srać włosy! Zostaw mojego kolegę! Zostaw mojego kolegę!
O kurde, myślałem, że, że, że mój telefon pęka, to tylko tak się ten odbija.
Gin! Zostaw mojego kolegę! Zostaw mojego kolegę! On jest w moim teamie! Nie!
O, a to ja na polskim morzu sobie, sobie zrobiłem fotę.
Stracił ucho! Sorry widzowie, no aż że tak waleć w krzesło, ale...
Widzicie, no a jak, no a no, jak jeszcze nagrywałem Polskie Morze.
Dobra, teraz nie mam...
Czerwony żółtym!
W ogóle.
Odwrót!
Dobra, nie, nie będę wam pierdołów pokazywał.
Odwrót! Powiedziałem odwrót! Odwrót!
Tylko zacznijmy się do roboty. A i, i, i też pamiętajcie, żeby wpadać na mojego YouTube'a.
Kurde, widzowie, nie mogę... Nie mogę tego przejść! Nie!
Sekunda.
Zaraz się uruchomię.
O, na, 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 na mojego YouTube'a, bo mam
On z nim skacze. Oh my god.
wiele zarąbistych rzeczy. Tu macie nazwę u góry.
Herobrine!
DRUMCRAFTRIDER. O, możecie sobie... Pa, pa, pamiętajcie, żeby stawiać, subskrybować i lajkować, żeby nie, nie, nic was nie minęło.
Gdzie? Bo mam kreatywa.
Który się nagrywa.
Ej, ale szkoda, że nie mogę, kurde, sobie...
Aha, i to, to za chwilę będzie chyba jakaś muzyka, bo idzie mi linia i to za chwilę się przerwie, nie wiem.
Nie mogę tego wziąć. Nie mogę! O Boże!
Chyba jo. Aha, i tu jakaś wiedźma, no.
Widzowie, nie mogę tego wziąć.
No, dziwny czas były, były widzowie, naprawdę.
Dobra widzowie, no koń- kończymy ten odcinek z Bedwarsów na dzisiaj. Pamiętajcie, żeby zostawić subika i łapkę w górę.
W ogóle tu, tu sobie był ten serwer, Boże.
Widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!
No.